To jest najpustejsze miejsce na ziemi.
Baby, why can't you sleep at
No jaka huśtawka. Ty tam się huśtasz, a ja to nagrywam.
Ja tam nagrywam się.
Tell me lies, I just wanna know the truth. Do or die, is it me or is it you? You can say I haven't tried to cross this great divide. Your feelings come and go, but I still love you so.
Picture Gallery.
To jest Picture Gallery.
Od maja do oktobera.
Oktobera. O.
Fajne są tutaj roślinki. Jest zakaz.
Już nie mówię, co to jest Roman Bath, czyli że rzymskie łaźnie.
Roman Baths, czyli romańska łaźnia. Tak to się będzie nazywać?
Rzymska.
Cięcie. No. Dobra, to może się zawrócimy. <laughs> Dzięki, kochanie, za szalik.
Nie ma sprawy.
Mamy przejściówkę. Ona kosztuje 20 euro. 20 euro kaucji jest, albo trzeba dać paszport.
Zaraz będzie lane. Trzyma się? A jedziemy właśnie do Drezna. To nasze studio.
Co ci się najbardziej podoba, Nati?
No, podoba mi się, że tu jest tak mrocznie. Mrocznie jest tak, nie?
Darkness.
No, my ogólnie myśleliśmy, że to wszystko, to tamto, to wszystko. I się trochę zawiedliśmy, bo na grafice Google było fajniej. A jednak tu wydawało się słabe. No ale tam się wchodzi i może tam jest fajniej.
A na te wielkie schody.
Ty idź tam szybko, jak już nie będziesz szedł.
Dobra. Jak wyszedłem?
<laughs> Ale beka.
I let the stereo take me where I gotta go. I let the dance floor take me where I gotta go. I let my headphones take me where I gotta go. And let the waves wash over me, over me.